Bajka o superpsie. W mieście dzień był bardzo spokojny, ale superpies miał bardzo dużo roboty. Leciał tam, leciał tu, leciał tam i leciał tu. Aż w powietrzu zobaczył rybolota. Wiedział, że to będzie kolejna walka ze złem. Z rybolotu wyskoczył kot, mściciel kot, i powiedział: jak chcesz przelecieć tą drogą, to musisz ze mną powalczyć. Pies oczywiście powiedział: no mogę przejść tak sobie. Kot powiedział: nie ma mowy, a co ty chciałeś? Pies powiedział: no dobra, skoro chcesz tego, no to chcesz. Kiedy super pies dał swoją pięść wprost po ko- ko- kota uszach, to, powie- to kot powiedział: au, au, to boli, wiesz? Powiedział: jeśli boli, no to dobrze. Ko- kot pobiegł prosto do swojego rybolotu. A pies myślał, że musi wrócić bardzo dobrze do swojego domu. Ale cóż, mylił się. Z jeżolota wyskoczył mściciel jeż i powiedział: jak chcesz polecieć tą drogą, no to musisz się ze mną zmierzyć. Powiedział: dobra, dobra. A jeż powiedział: coś mówiłeś? On powiedział: nie, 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 nic nie powiedziałem. Powiedział jeż: wiem już, jak umiesz tak walczysz, macie jakiś amulet. Zaczął się na niego rzucić, rzucił się na niego i chciał mu zerwać z jego szyi po prostu jakiś wisiorek. Zerwał go, no a pies się wkurzył i jak powiedział: no cóż, mam już wszystkiego tego dość. Wywalczę z tobą i wpuścisz mnie na moją drogę. Walczył, walczył, ale się nie udało. Ale poleciał do pana słonia i wziął kilka jabłek. Rzucił je prost za sobą, a jeż poleciał prost za jabłkami. Później ugryzł to jabłko, a później zabolał go ząb. Powiedział: au, to boli! I powiedział: jak boli, no to boli. Tak jeż po- poleciał do swojego jeżolotu, a pies mógł wrócić do swojego domu. Leciał, leciał przed domy, trochę się potknął, ale wracał do domu bardzo szczęśliwy. Kiedy wrócił do swojego domu, zaczął oglądać Hipe Hipe. Pies, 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 super pies, pies, super pies, pies, super pies.
Pies, super pies, pies, super pies, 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 pies. Wszyscy, którzy grali w tym, w tym teatrzyku. Twórca bajki.